Dzień dobry, dzień dobry. Witam po raz kolejny na kanale Serin i zapraszam do obejrzenia naszego wideo. Tym razem przedstawimy Wam Marrakesz, a właściwie Medinę z perspektywy tuk-tuka. Zapraszam serdecznie na film. Przejażdżka tuk-tukiem przez Medynę w Marrakeszu to jak wjazd na roller coaster bez pasów bezpieczeństwa, ale za to z dodatkowymi atrakcjami. Wskakujesz do tuk-tuka, a kierowca z uśmiechem mówi: trzymaj się mocno, bracie. Wąskie uliczki Medyny przypominają labirynt. Naprawdę. Stragany z przyprawami, z ubraniami, praktycznie ze wszystkim, o czym sobie tylko zamarzysz. Kierowca tuk-tuka zręcznie manewruje między pieszymi, rowerami i osiłkami. Ty zastanawiasz się, czy przypadkiem nie bierzesz udziału w jakimś nieznanym. Nagle zatrzymujecie się przed straganem z owocami, a kierowca odwraca się i pyta: może chcesz spróbować najlepszego soku w mieście? Zanim zdążysz cokolwiek odpowiedzieć, już trzymasz w ręku szklankę świeżo wyciskanego soku, który naprawdę smakuje świetnie. Na koniec trasy wysiadasz z tuk-tuka z poczuciem, że właśnie przeżyłeś coś pomiędzy jazdą bez trzymanki a udziałem w egzotycznym filmie akcji.
Przejażdżka tuk-tukiem. I nie muszę dźwigać w ogóle, nie?
Medyna w Marrakeszu to miejsce, gdzie każdy zakręt kryje nową niespodziankę, a tuk-tuk to najlepszy sposób, by doświadczyć tego chaosu w pełnej krasie.
Ale aż tam tak się bardzo nie śpieszy w sumie. Pierdzielony ty, ale jaja. To jest lepsze niż tam mieszkałem 2 dni temu. Ja wiem, ale nie byłaś ja to.
Po co ty się męczyć, robić zdjęcia, jak się przyjedziesz na
Nie wystawiam go, wiesz, na górę, bo ja nie widzę, żebym mnie zaczepił czymś, nie?
No, nie, tutaj nisko, tutaj. On mówi tam się stuwa, taka nie, 150.
Nie, bo on mówi... No ale za pół godziny stuwa, tak? Po Medinie, a później do McDonalda, no to ile?
Nie, pójdzie do McDonalda, to samo.
To w jednej cenie jest, tak? Co? W sumie szczerze, to już mi wystarczy. No, tu mogę wystawić rękę.
Mam nadzieję, moi drodzy, że nasza przejażdżka tuk-tukiem po Medinie sprawiła Wam wiele przyjemności. Jeśli tak, zostawcie lajka, napiszcie coś fajnego w komentarzu. Zapraszam na kolejne wideo, które pewnie pojawi się wkrótce. Kanał Serin. Cześć, do widzenia.